Witam serdecznie. W tym filmie pokażę moją metodę czyszczenia aerografu H&S ULTRA. Jako przygotowanie do czyszczenia już na koniec malowania przepłukuję aerograf cleanerem. Do głównego czyszczenia używam dwóch kawałków ręcznika papierowego oraz szklanego pojemniczka. Do tego pojemniczka odmierzam dwie miarki cleanera około 5-6 ml. W tym cleanerze zamaczam wacik kosmetyczny, który będzie mi służył do czyszczenia igły i zbiorniczka. Zazwyczaj po malowaniu lewa rękawiczka jest mocno ubrudzona farbą. Przewlekam sobie na palce lewą stronę brzegu rękawiczki i tak używam jej do czyszczenia. Na początek odkręcam tylną osłonę igły, która właściwie powinna być zawsze czysta. Następnie wyjmuję zbiorniczek i odkręcam osłonę dyszy, a samą dyszę ostrożnie wrzucam do zbiorniczka. Teraz lekko poluzowuję zacisk od igły i wypycham igłę do przodu. To jest dość ważne, jak wyciąga się igłę. Chodzi o to, aby resztki farby nie były wciągane do środka aerografu i nie zapychały uszczelek. Igłę wyciągam namoczonym wacikiem kosmetycznym, którym od razu również czyszczę całą igłę. W następnej kolejności, używając patyczków kosmetycznych, czyszczę miejsce mocowania zbiorniczka. Zazwyczaj w tym momencie wystarczą mi dwa, maksymalnie trzy patyczki kosmetyczne. Przy okazji czyszczę też zewnętrzną obudowę aerografu, jeśli akurat jest taka potrzeba. Kiedy patyczki właściwie już się nie brudzą od farby, to czyszczę też nimi miejsce mocowania dyszy i osłony. Używając dedykowanego do aerografu wyciora H&S, czyszczę wnętrze aerografu z resztek farby. Dodatkowo, używając średniego wyciora dentystycznego, czyszczę jeszcze głębiej wnętrze aerografu. Na koniec tego etapu jeszcze tylko ostateczne czyszczenie patyczkiem oraz wacikiem i sam aerograf gotowy.
Używając drugiej strony namoczonego wacika czyszczę wnętrze zbiorniczka. Przepraszam, ale akurat to ujęcie na filmie jakoś mi niespecjalnie wyszło. Używając drugiego dedykowanego do aerografu wyciora H&S dodatkowo czyszczę końcówkę zbiorniczka. Dedykowane wyciory H&S są oczywiście wielokrotnego użytku i po przepłukaniu będą używane ponownie. Zbiorniczek wycieram jeszcze suchym wacikiem kosmetycznym i gotowe. W następnej kolejności czyszczę osłonę dyszy. Najpierw używając patyczka kosmetycznego, a później grubym wyciorem dentystycznym. Czasami modelarze twierdzą, że osłona nie musi być idealnie czysta. Ja jednak wolę, jak jest czyściutka. Na koniec zostawiam sobie najciekawszy i chyba najważniejszy element do czyszczenia, czyli samą dyszę. Najpierw używając grubego wyciora dentystycznego czyszczę grubą część wnętrza dyszy. Czyszczenie to robię tak długo, aż na wyciorze nie widać najmniejszego śladu koloru farby. Następnie używając małego wyciora dentystycznego czyszczę cienką część wnętrza dyszy. Jeśli podczas czyszczenia dysza pluje cleanerem, to jest to bardzo dobry znak, iż dysza nie jest zatkana. Po czyszczeniu sprawdzam zawsze pod światło wnętrze dyszy, czy na pewno widać, że nie jest zatkana.
Wyciory dentystyczne co prawda się zużywają, ale zazwyczaj daje się je umyć i użyć 2-3 razy do czyszczenia. Czyszczę też szklany zbiorniczek z resztek cleanera, a właściwie to myję go w bieżącej wodzie z kranu. Na koniec zawijam w ręcznik papierowy wszystkie brudne waciki i patyczki, a całość zawijam w rękawiczkę. Prawa rękawiczka zazwyczaj jest na tyle czysta, że nadaje się do kolejnego malowania jako lewa rękawiczka. Części aerografu zostawiam sobie do pełnego wyschnięcia, gdzieś około 30 minut i to właściwie wszystko. Dziękuję za uwagę, cześć!